Z ostatniej chwili Hotel Level w Los Angeles został opanowany przez uzbrojonych bandytów.
Breaking news, a star-studded event at the Level Hotel in Los Angeles has been taken over by armed gunmen. We now go to a live feed from the assailants and can confirm that one of the hostages is international pop star Shaggy.
Nadajemy na żywo obraz z wnętrza. Jednym z zakładników jest gwiazda popu Shaggy. Uwielbiam go. Zaśpiewaj It Wasn't Me. Śpiewaj!
Honey came in and she caught me red-handed, creeping with a girl next door.
Picture this, we were both butt naked, banging on a bathroom floor. How do I forget that I have given her an extra key?
Trzech kelnerów uciekło. Poddajmy się. Co jest? Pokazuję, że nie mam broni. Załatwimy ich. Jestem Alex przez 3 Xy i zaraz eksploduję. 3 Xy to trucizna. I film z Vinem Dieselem. Coś cię za jedni. SWAT? Seals? Ci z transportera? Jazda. Morda! Nie mogą uratować nas gliny. Słuchasz Kendricka Lamara?
Wasn't me.